Cześć, z tej strony Arek z Symbioza I T. Dzisiaj pokażę Tobie, w jaki sposób odwoływać wiadomości w Outlooku, zarówno w przeglądarce, jak i aplikacji klasycznej. Na starcie bardzo ważna informacja dotycząca odwoływania wiadomości. Ta funkcja jest możliwa tylko w ramach skrzynek skonfigurowanych w Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i w obrębie jednej organizacji. To oznacza, że skutecznie wycofać wysłaną wiadomość możemy tylko wewnątrz naszej firmy. Pokażę Tobie przykłady, co się wydarzy w każdym możliwym scenariuszu. Załóżmy, że wysłaliśmy wiadomość, która zawiera błąd lub po prostu nie została wysłana do odpowiedniego adresata. Taką wiadomość możemy odwołać. Przechodzimy do elementów wysłanych i znajdujemy tę wiadomość, którą chcemy odwołać. Otwieramy ją. Następnie w lewym górnym rogu wybieramy plik, a następnie wyślij ponownie lub odwołaj wiadomość. Wyświetli nam się okno, w którym możemy zdecydować, czy chcemy całkowicie usunąć kopię tej wiadomości, która nie została przeczytana, czy chcemy usunąć ją i zamienić od razu na nową wiadomość, którą możemy wyedytować i następnie wysłać. Ten checkbox odpowiada za to, że otrzymamy link do raportu, który będziemy mogli wyświetlić, gdzie będziemy mieli informacje dotyczące statusu odwołania naszej wiadomości. Widzimy informację, próbowano odwołać tę wiadomość w takim dniu o takiej godzinie. Na naszą skrzynkę przyszedł raport, otwieramy go i widzimy w przeglądarce informacje dotyczące tej wiadomości, którą próbujemy odwołać. Ona obecnie ma status oczekujący. Tutaj musimy niestety chwilę poczekać. Możemy cały czas odświeżać, aż dostaniemy odpowiedniej aktualizację statusu.
A few minutes later.
Mamy zmianę statusu, przechodzimy do zakładki odwołana i widzimy szczegóły. Wiadomość została pomyślnie odwołana. Jeśli ten mail został odwołany, zostanie on usunięty ze skrzynki adresata. Nie będzie on po prostu widoczny. Kolejnym scenariuszem jest sytuacja taka. Adresat odczytał naszą wiadomość. Możemy ją odwołać, zostanie ona usunięta, jednakże widzimy taką informację. Została ta wiadomość już odczytana. Kolejny przykład, wysyłamy wiadomość poza naszą organizację i w takim przypadku taka wiadomość nie będzie mogła zostać odwołana. W zakładce niepowodzenie widzimy informację. Nie można odwoływać wiadomości do adresatów spoza organizacji lub środowiska lokalnego. W przeglądarce odwoływanie wygląda następująco. Mamy wiadomość, którą wysłaliśmy w naszych elementach wysłanych. Klikamy więcej akcji, następnie działania zaawansowane i tutaj mamy opcję odwołaj wiadomość. Potwierdzamy, czy chcemy taką wiadomość odwołać. Klikamy OK.
W wersji webowej Outlooka, czyli przez przeglądarkę, mamy jeszcze taką możliwość jak opóźnienie wysłania wiadomości o kilka sekund, żeby mieć czas na reakcję. Żeby taką możliwość ustawić, należy wybrać ustawienia. W prawym górnym rogu mamy zębatkę. Następnie przechodzimy do zakładki Poczta, a następnie redagowanie i odpowiadanie. Tutaj zjeżdżamy w dół, żeby znaleźć opcję cofanie wysyłania. Tutaj maksymalnie możemy ustawić dziesięć sekund na cofanie wysyłania wiadomości. Ustawiamy to i klikamy zapisz. Od teraz wysyłając wiadomość będziemy mieli przycisk możliwości cofnięcia wysłania i przez dziesięć sekund będzie on aktywny. Gdy klikniemy cofnij, nasza wiadomość z powrotem otworzy się w wersji roboczej i będziemy mogli ją edytować czy też zmienić adresata. Jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z nowymi poradnikami dotyczącymi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i nie tylko. I zachęcam do zapoznania się z pozostałymi filmami na naszym kanale. Do zobaczenia.